Wracamy do naszej rozmowy. Dzień dobry Polsko. Widzimy biustonosze w dalszym ciągu na naszym stole i Jola i Andżelika z nami. Profesjonalizm pełen, jeżeli chodzi o... Brafitting się mówi?
Tak.
Tak, jesteśmy profesjonalnymi brafiterkami.
Brafitting.
Brafiterkami.
No właśnie, dobrze. Czyli wracamy do naszej rozmowy. No i teraz mówiliśmy o różnych sytuacjach, w jakich kobiety się znajdują. Teraz powiedzmy o tych najbardziej ekstremalnych, czyli kobieta tańcząca, kobieta pływająca, biegająca, skacząca.
O, cudowne pytanie.
Co wtedy, jak chce potańczyć?
Co wtedy? Jest to bardzo ważne. Ważna jest dbałość o podtrzymanie biustu podczas ruchu. I zebrałam z całego świata najfajniejszą ofertę tutaj w tym salonie, żeby dbać o te kobiety, żeby umożliwić im właśnie takie, zwłaszcza tym dynamicznym, prawda? Kobiety biuściaste mają kłopot i poważne ograniczenie z uprawianiem sportu, z tańcem, z jazdą konną, z joggingiem. I słuchajcie, jest już na to rozwiązanie. Już coś zaradziłam na to. Pojawiła się nowa bielizna, nazywa się Shock Absorber i chciałam tą nazwę, żebyście sobie zapamiętali. To są biustonosze, które cudownie podtrzymują biust. Jak wielki by nie był, w jakim stanie, to te biustonosze trzymają biust jak stal i pozwalają na wykonywanie wszystkich najbardziej dynamicznych ruchów, najbardziej takich niebezpiecznych. Czyli wyobraźcie sobie, kobieta, która ma taki biust, chce biegać, po ubraniu w taki biust, w taki biustonosz uzyskuje taką stabilizację, że ten biust się trzyma jak stal.
Mhm.
Co jest dla niej cudownym rozwiązaniem.
Czyli kolejna zmiana w życiu.
Tak, cudowna zmiana, czyli więcej możliwości, tak?
Mhm.
Pójdziemy do klubu, możemy tańczyć. Możemy tańczyć, nie wiem, te wszystkie tańce, które wymagają skakania. I mamy jakby poszerzenie swoich możliwości i rozwój.
Rozwój również w różnych innych kierunkach.
Tak.
Kobiety karmiące na przykład też.
Tak.
Kobiety karmiące.
Dokładnie. Jeśli chodzi o karmiki, no to też na pewno, tak to się nazywa, karmiki, my to tak fajnie <laughs> mówimy, czyli mamusie karmiące.
Nie kojarzyć z ptaszkami, tak.
Tak, mamusie karmiące, które nie zawsze mają dostęp do dobrych biustonoszy.
<laughs>
Jednak musimy pamiętać o tym, że biust w czasie ciąży i w czasie karmienia zmienia się diametralnie, prawda? Czasem się zmienia o rozmiar, o 4 rozmiary, prawda? Czyli to też jest na pewno duże, duże obciążenie i też duży dyskomfort dla kobiety. A my mamy coś takiego fajnego, czyli na przykład jak kobieta ma duży, duży rozmiar biustu, jest mamą karmiącą, ona potrzebuje podtrzymania dobrego, prawda? Potrzebuje dobrego podtrzymania. I co my robimy? My z takiego pięknego biustonosza, który jest bardzo ładny, kolorowy, koronkowy, śliczny po prostu, w którym można się zakochać, robimy tutaj taki klik-klak, smoczek tak zwany.
Takie zapięcie ze smoczkiem.
Zapięcie tak, ze smoczkiem.
Mhm.
I to wtedy zdecydowanie fajniej wygląda. Kobieta się czuje w tym momencie kobieco. Ona mówi, kurczę, mówi, no przychodzą nas panie i mówi, bo tak mój mąż też by chciał, mówi, coś skorzystać na tym. Mówi, no ja wiem, że mówi, no mam dziecko, no jestem po ciąży, mówi, no ale po prostu ta bielizna jest tak odpychająca, że ona sama się źle w tym czuje, prawda?
Mhm.
Więc też patrzymy na to, że te kobiety też chcą się czuć fajnie, kobieco i szybko wrócić do kobiecości, do swojego fajnego rozmiaru i
Szybko wrócić do kobiecości.
To teraz bym chciał o tym opadzie szczeny opowiedzieć,
swojej kondycji.
<laughs>
który następuje przed lustrem.
To może Jola powie, tak.
<laughs> No, <laughs> słuchajcie, zwyczajna rzecz, jak ubranie biustu wywołuje cudowne emocje.
No ma takie zawsze fajne elementy.
Cudowne. Wyobraźcie sobie, że przychodzi pani, która ma biust, powiedzmy, na tej wysokości i przychodzi z pozycją, ja przepraszam, że mam biust.
Mhm.
Ona nie ma na to wpływu, że ma taki biust, bo dostała od natury. Ja przepraszam, że ma biust, zgarbiona, schylona, dźwiga ten ciężar przez 60 lat na tych ramionach. I z jakimś takim zawstydzeniem, z taką niepewnością trafia do mnie do przymierzalni, gdzie się z nią najpierw próbuję, żebyśmy się poznały, żebyśmy się zaufały, wzajemnie, żebyśmy miały do siebie zaufanie i ubieram ją w biustonosz, którego wysokość nagle się pojawia tutaj, czyli w połowie ramiona i ona wstaje i robi coś takiego. <gasps> Proszę panią, ja muszę wyjść na chwilę. Jest to po prostu szok. Jest to szok. Nie może uwierzyć. Ja mówię, proszę panią, ja muszę wyjść, bo ja nie mogę, ja inaczej wyglądam. Czy to jest to lustro, to jest to normalne lustro?
Mhm.
Czy to są metamorfozy? Albo potrafi stanąć i się po prostu rozpłakać. Bo towarzyszą temu tak duże emocje. Codziennie widzę tysiące biustów i przy każdym ubraniu widzę uśmiech życia u tych kobiet. Każdemu bym chciała, żeby każdy zobaczył ten uśmiech. To jest uśmiech związany ze zmianą, po prostu zmienia się nowy etap w moim życiu. Ktoś dla mnie uszył, ja jestem normalna, wszystko działa.
Mhm.
Także cudowne emocje temu towarzyszą, albo spotykam swoją znajomą, którą ubrałam ostatnio w bieliznę przez przypadek, potem spotykamy się w domu, a ona mnie wita z uszami króliczka na głowie. Mówi, słuchaj, ja nie wiem, co się ze mną stało, wiesz, ja zwariowałam przez tą bieliznę. Nigdy to nie było dla mnie ważne, a nagle ja, słuchaj, zakładam sobie uszy króliczka, potem sobie zmieniam na koronę z takim diamentem z cekinami i chodzę w bieliźnie w domu.
No proszę, to nawet do tego można doprowadzić i do tego wy doprowadzacie.
Dokładnie.
To teraz powiedzmy w takim razie, jak taki wygląda seans, no nie nazywajmy tego seansem, ale takie spotkanie z profiterką, bo ono trwa, jak mówiliśmy sobie wcześniej, godzinę.
<laughs> Spotkanie. Tak.
Co w ciągu takiej godziny się wydarza przed tym opadem szczeny?
<laughs> To się kończy tym i kończy się przeważnie ta wizyta jakby tym, że biust wyprowadza te kobiety z naszego salonu.
Mhm.
On je prowadzi potem przez życie. Nie jest to pozycja, przepraszam, że ma biust, tylko...
Ale co to znaczy, że tam się zamykacie i co mierzycie, sprawdzacie, przymierzacie, testy wykonujecie, trzeba tańczyć, na koniu się przejechać, tak?
Tak. Normalnie tak. Dokładnie. <laughs> Z koniem jest technicznie trudniej, ale mamy taką usługę, która się nazywa personalny brafitting.
Mhm.
Albo w ogóle cały czas wykonujemy ten brafitting w naszym salonie. Ten personalny brafitting jest dla kobiet, które wymagają szczególnej uwagi. Jest to około godzina pracy z taką kobietą. Zapraszamy do przymierzalni, uczymy ją właściwie założyć biustonosz, uczymy ją modelować ciało, szukamy takiej bielizny, w której wygląda najlepiej. Staramy się też zarazić ją troszeczkę modą, żeby nie nosiła tylko tych zwykłych, takich ortopedycznych, beżowych biustonoszy, przepraszających, że się ma biust.
Mhm.
Tylko muszę doprowadzić, potrzebuję na to czasu, żeby ona założyła różowy, pudrowy róż, albo założyła amarant z oranżem, albo szmaragdowy biustonosz, żeby poczuła na sobie te nowe konstrukcje, ma możliwość pobyć w nich i zobaczyć, czy to jest dla niej, czy to ona jest.
Mhm.
Potem wykonujemy wiele różnych testów, takich jak szejki, jak podskakiwanie, jak nachylenie, tak, jak wyjście i Przegląda się w dużym lustrze i widzi swoją postać, co się zmieniło, musi się napatrzyć, musi się ze sobą zachwycać.
Nachylenie, tak.
I jest to metamorfoza, jest to czas dla niej, kiedy ja oddaję jej całą swoją wiedzę, całą swoją pasję i ja jej robię też takiego, ja ją trochę popycham tak, w kobiecość. Ja mówię, słuchaj, proszę cię, proszę cię, bądź odważna.
Tak, żeby nosiła na przykład.
Zobacz, spróbujmy to, zobaczmy to. Zdecydujesz sobie na końcu, czy to ci odpowiada.
No właśnie, to jest taki odważny element.
Tak, dokładnie, tu pokażemy.
To jest zabawa, tak, to już jest.
Piękny gorset, piękny gorset po prostu.
A tutaj jest pani Bridal, panna młoda przyszła nasza.
<laughs> Tak.
Aha, panna młoda w takim gorsecie, a ten drugi kolorowy?
To się nazywa cake gorset, który robi nasza taka znajoma, nasza taka pani z Hiszpanii, Maja Hans, robi cudowne, cudowne te gorsety.
Tak. Takie ciasteczko, ciasteczko.
Jeszcze o jednej rzeczy byśmy chciały powiedzieć. Chciałyśmy powiedzieć o pełnej figurze.
O czym?
Pełna figura.
A, pełna figura.
Czyli mówimy o tych kobietach, które mają większy biust i większy obwód. Chcielibyśmy powiedzieć o tym, że jest dla nich fantastyczna oferta. Są piękne, kolorowe biustonosze, jak ten, oj, ten nie jest taki duży, jakbyśmy chciały.
Nie jest, ale no praktycznie z każdego modelu jest praktycznie rozmiar
Coś takiego.
Taki większy.
i mniejszy, i większy,
Mhm.
Zobaczcie.
prawda? Czyli nie dyskryminujemy żadnych kobiet.
Mhm.
Chciałabym, żeby kobiety z pełną figurą nosiły piękne, lawendowe biustonosze w kwiaty, taki multicolor, żeby się cieszyły swoim ciałem. Dam im wyszczuplenie, dam im radość, dam im stabilizację, dam im finezję i będzie to ukłon w stronę kobiecości.
To teraz musimy jeszcze uściślić, że to wszystko jest niemożliwe w studiu Superstacji, żeby tu nas kobiety
To już dużo żeśmy pokazały.
Tak, jest dużo.
żeby nas nie zaatakowały. Żeby nas tu nie zaatakowały jutro, to powiedzmy, gdzie mogą się udawać, żeby takie metamorfozy przechodzić.
Słuchajcie, zapraszam was wszystkie kobiety, zapraszam z Angie.
Tak, zapraszam.
I jest nas około 20 profesjonalnych brafiterek tutaj w Warszawie. Stworzyłam piękne miejsca dla was. Stworzyłam dla was miejsca cudowne. Jedno to jest Salon Li PARIE na ulicy Chmielnej 15, tu w naszym fajnym deptaku warszawskim. Drugi jest w Złotych Tarasach na pierwszym piętrze, blisko fontanny. Salony nazywają się Li PARIE. Zachęcam też, żebyście zaglądały sobie na stronę www.bieliznaliparie.pl. Zapraszam też Was na Facebooka Li PARIE i chciałabym, żebyście poczytując sobie te strony, mogły się rozwijać. Tam będzie mnóstwo informacji, które przygotowuję specjalnie dla Was, ciekawostek, jakichś fajnych nowinek z całego świata, żebyście się rozwijały.
I to wszystko na stronie i nie tylko. I dzisiaj w naszym studiu taka rozmowa na temat biustonoszy. No i teraz zaczęliśmy od pokazania tego złego biustonosza, źle ubranego może, bo on bardzo piękny.
Tak.
A teraz
Ten mój biustonosz.
Ach, jeszcze może powiem o promocji.
zakończymy tym, co powinny te kobiety robić, tak?
<laughs> Słuchajcie, Przygotowałyśmy w naszych salonach pojemniki specjalne
Jak już się...
Tak.
do wyrzucania starych, źle dobranych biustonoszy.
Stary.
Mhm.
Każda kobieta, która przyjdzie sobie do nas i wyrzuci ten swój stary biustonosz, następny może kupić z 15% rabatem i otrzyma tą poradę profesjonalnej brafiterki. Wszystkie te porady, które u nas są, i personalne brafitiki, praca taka codzienna, wszystkie są bezpłatne. Możecie przyjść do nas, się edukować, uczyć, uświadamiać. Nie musicie za to płacić. Udostępniam wam salon i te profesjonalne brafiterki. I teraz pamiętajcie o tej promocji. Do tego naszego cudownego koszyka wyrzucamy te stare nawyki, te przyzwyczajenia, te złe dopasowania i robimy skok w kobiecość.
To co?
No to wyrzucamy.
Myślę, że wyrzucamy.
Chyba tak. Będziemy rzucać. <laughs>
Wyrzucony został, proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Kuba podniósł z podłogi, jeszcze pomachał. Dobrze.
Tak, pomachał.
Dziękujemy ci bardzo, proszę.
Pięknie, pięknie.
Mamy ten wyrzucony stary, do niego już nie powracamy nigdy. Tylko piękna figura, panie wyprostowane z uśmiechem będą wychodziły.
Oczywiście.
Tak jak tutaj mamy dwa przykłady najlepsze, proszę.
Tak, i tak na co dzień też postępujemy, także
Radość. Mamy jeszcze przesłanie dla kobiet na koniec. Tak.
Przesłanie, to musimy kończyć to szybciutko.
Tak. Dobrze, przesłanie jest takie. Każdego dnia, proszę was bardzo, zakładajcie sobie najlepszą bieliznę, jaką macie, na to najlepszą sukienkę i niech każdy dzień będzie najlepszym dniem waszego życia. Żyjcie naprawdę, bądźcie spełnione. Zaglądajcie do nas, będziemy was popychać w tą kobiecość.
My również się podpisujemy. Dziękuję wam bardzo za rozmowę.
<laughs> Dzięki.
dziękujemy bardzo.
My do Dzień Dobry Polska wracamy już za moment.
Zapraszamy państwa.